Noga, głowa, noga. Hat-trick. Robert Lewandowski. Tak w skrócie można podsumować spotkanie dwudziestej szóstej kolejki Bundesligi pomiędzy Bayernem Monachium a V F B Stuttgart. Cześć, z tej strony Bartek, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mia San Bayern i zapraszam na omówienie tego niezwykle ciekawego widowiska. Bayern do tego meczu przystępował po skromnej, zaś skutecznej wygranej z Lazio Rzym dwa do jednego na Allianz Arenie, mecz rewanżowy, wcześniej przypomnę cztery do jednego w Rzymie. Poprzedni mecz Bayern w Bundeslidze zwyciężył trzy do jednego z Werderem Brema. Jeżeli chodzi o zespół Bawarczyków, oczywiście pierwsze miejsce w tabeli od kilku kolejek, kilkunastu kolejek, nieprze-, nieprzerwany lider. Wczoraj warto nadmienić jeszcze, zanim przejdę do opisu spotkania, że R B Lipsk wygrało skromnie jeden do zera z Arminią Bielefeld. Oglądałem ten mecz i przyznam szczerze, że nie widziałem tam zbyt wielu fajerwerków. Co prawda R B Lipsk dominowało nad rywalem, ale nie widać było, żeby jakoś wyraźnie ta przewaga się zarysowywała, więc no, troszeczkę zawiedziony byłem postawą tutaj zespołu z Lipska. Wydawało mi się, że ten mecz powinien być dużo le-, dużo wyżej wygrany, ale wracając do meczu z V F B Stuttgart, no Stuttgart miejsce ósme w tabeli, więc no przeciwnik ze średniej półki. No im szło dosyć dobrze, bo poprzedni mecz z Hoffenheim wygrany dwa do zera, z Eintrachtem, który znajduje się wysoko w tabeli, zremisowany jeden do jednego, no i oczywiście pięć do jednego zwycięstwo z Schalke. No Schalke w tym sezonie outsider Bundesligi, więc nie dziwi to zwycięstwo. No ale przed tym meczem z Bayernem, z liderem, wiadomo, trudny mecz, ciężki mecz na wyjeździe, gdzie, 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 gdzie no ciężko się gra. Bayern, przystępując do tego spotkania, uczynił to w składzie Manuel Neuer, Benjamin Pavard, Jerome Boateng, Niklas Süle, Alphonso Davies, David Alaba, Leon Goretzka i w ataku Serge Gnabry, Thomas Müller, Leroy Sané i Robert Lewandowski. Jeżeli chodzi o, o, o sam przebieg spotkania, no to już w dwunastej minucie zawodnicy Bayernu grali w dziesiątkę, no bo czerwoną kartkę za brzydki faul zobaczył Alphonso Davies. Tu jeszcze była wideoweryfikacja V A R. No, moim zdaniem słuszna decyzja arbitra, niestety, ale zawodnik z Kanady nie popisał się tym wejściem. No ale Bayern wydawało się, że gra w dziesiątkę, więc osłabienie będzie trudniej, ale tutaj jak widać nie przeszkodziło to zawodnikom trenera Hansiego Flicka w efektownej remontadzie, bo już ostre strzelanie zaczęło się w siedemnastej minucie. Robert Lewandowski strzał na jeden do zera, asysta Serge Gnabry, no trzydzieste trzecie trafienie polskiego napastnika w tym sezonie. Wielkie brawa, cóż powiedzieć, no Robert jest fenomenalny. pięć minut później dwa do zera Serge Gnabry, asysta Leroya Sané. No, Bawarczycy świetnie tutaj rozłożyli obronę Stuttgartu na łopatki, klepali w tym polu karnym tak jakby byli u siebie, także no, na treningu. No, wielkie brawa za tą akcję. Minutę później trzy do zera Robert Lewandowski, asysta Thomasa Müllera, piękna główka, bez szans bramkarz gości. No i e, trzydziesta dziewiąta minuta, cztery do zera Robert Lewandowski, piękny strzał zza pola karnego. E, pieczętuje w ten sposób tak naprawdę Robert e, wynik tego spotkania i swój świetny występ. Jeżeli chodzi o drugą połowę, to obraz gry, tak wynik nie ulega zmianie, no obraz gry, jeżeli chodzi o to, no to oczywiście Stuttgart miał prawie sześćdziesięcioprocentowe posiadanie piłki, no wiąże się to z tym, że mieli jednego zawodnika więcej, no strzałów Bayern oczywiście oddał więcej, no ale ciekawostka taka, że Bayern w pierwszej połowie oddał cztery strzały i wszystkie, cztery celne strzały i wszystkie zostały zamienione na bramki, więc no świetna skuteczność tutaj zawodników Hansiego Flicka. Podsumowując ten mecz, bo o drugiej połowie nie ma za bardzo co gadać, może poza tym, że Robert Lewandowski no, zmarnował jedną swoją sytuację, ale no, tutaj na pewno go usprawiedliwia to, że e, fenomenalnie wykorzystał te, te, te poprzednie sytuacje i te trzy bramki. Tak naprawdę dla kibica ważne jest jedno. Robert jest coraz bliżej pobicia rekordu Gerda Müllera. Jest to nie tylko realne, ale pytanie pada nie czy, a kiedy, bo Robert jest w tak wysokiej formie, że to jest tylko kwestią moim zdaniem dni, a nie, <laughs> a nie tego właśnie czy, czy, czy to się stanie. I moim zdaniem Robert dużo bardziej, dużo więcej tych goli strzeli, wyśrubowując ten rekord jeszcze bardziej. Dla kibica ważne jest też to, że Bayern dzięki temu zwycięstwu dalej zajmuje pozycję lidera, dalej jest zachowany status quo przed meczem z R B Lipsk, cztery punkty przewagi Bawarczyków. Można powiedzieć, że mecz właśnie z R B Lipsk, który który czeka Bawarczyków już niedługo, bo trzeciego kwietnia, czyli kolejne spotkanie zaraz po przerwie reprezentacyjnej, zdecyduje o mistrzostwie Niemiec. No Bayern jest w tej komfortowej sytuacji, bo nawet remis będzie dawał mu trzy punkty przewagi. No Lipsk musi wygrać. Ja obserwując wczorajszy mecz i dzisiejszy, uważam, że Bayern jest lepszym zespołem i to Bayern to spotkanie wygra. No jak będzie, przekonamy się już niebawem. Jeżeli chodzi o to spotkanie, to tyle, ale jeszcze nie odchodźcie, bo mam jeszcze jedną informację, mianowicie wczoraj Instytut imienia Roberta Kocha zaktualizował listę krajów, gdzie obowiązuje kwarantanna po przyjeździe. Chodzi o listę krajów zwiększonego ryzyka i też informacja jest taka, że nie będzie kłopotów z tym, żeby Robert Lewandowski i Krzysztof Piątek wzięli udział w meczu z Anglią na Wembley. Także dobra, dobra informacja dla reprezentacji Polski, myślę dla polskich kibiców, dla samego Roberta Lewandowskiego też. Także no, nic, tylko same dobre informacje ostatnio. W tym momencie warto też skomentować wyniki losowania. Wczoraj odbyło się losowanie jednej czwartej finału Ligi Mistrzów. Spośród ośmiu zespołów, jakie zostały, Bayern trafił na P S G. Jak ja skomentuję to losowanie? No, z P S G mieliśmy okazję grać ostatni raz dwudziestego trzeciego sierpnia w mojej urodziny. Wynik był to szczęśliwy, nie powiem, bo zwycięstwo jeden do zera i zdobycie Ligi Mistrzów, więc, więc no świetny mecz. Jeżeli chodzi o samo P S G, no to zespół na pewno trudny, no można było trafić łatwiej, ale ja powiem tak, na tym etapie w zasadzie już nie ma prostych drużyn, wydaje się, że Porto jest najsłabsze i Chelsea, ale no Bayern, jeżeli chce pokazywać, że jest najlepszym zespołem na świecie, a niewątpliwie wciąż nim jest, no to musi wygrywać z każdym przeciwnikiem. Tutaj w mojej opinii jest to mecz jak najbardziej do wygrania, tym bardziej, że Bawarczycy zaczynają najpierw od meczu u siebie, więc moim zdaniem powinno się rozstrzygnąć ten mecz już na Allianz Arenie i, i, i w ten sposób zamknąć jakąkolwiek możliwość marzeń paryskiej drużyny o, o, o półfinale Ligi Mistrzów. No, warto też wspomnieć, że ułatwione zadanie będzie miał Real Madryt, który w przypadku zwycięstwa z Liverpoolem, bo chodzi o drugą jakby drabinkę, drugą, drugą ścieżkę, będzie miał w półfinale albo Chelsea, albo Porto, więc oni mają autostradę do finału i prawdopodobnie Bayern, no, jest szansa, że z nimi się spotka w finale, więc jeżeli oczywiście tam dojdzie, więc no, byłaby okazja do słodkiej zemsty, słodkiego rewanżu, tak? Ale najpierw zanim to, no to trzeba oczywiście wygrać z P S G, potem w półfinale ktoś z dwójki Manchester City, Borussia Dortmund. Jak będzie, zobaczymy. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam wszystkich widzów do komentowania i subskrybowania kanału. Kliknijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić najnowszych filmów. Oczywiście też wszystkich kibiców zapraszam do pisania hashtagu mia san Bayern. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku magazynu z serii Mia San Bayern. Cześć!